Ja bym te krzesła z boku jeszcze postawił, żeby tu było troszkę więcej miejsca.
No można tu właśnie, dobra, to weźmiemy. Jest? Nie, nie.
Nie, tak nie.
To trzeba większe kroki. Daj to, chodź no tu, chopie. Co żeś ty to?
No to co mi kazałaś?
No ale to trzeba... Za długie to jest, połowa tego.
Nie, nic nie połowa.
Nie, za długie to jest. Jak już musimy teraz to zrobić.
Było tak samo.
Nie, za długie to jest. Ty, jedziemy. Tam, pa, pa, pa. Chodzimy na dół. Pa, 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 pa. I przeskakuj. Teraz ja rzucam miotłę. Jagusia, chodź. Ty masz miotłę, a my tańczymy. Tra, la, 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 a ty dookoła się kręć. Kręcisz się dookoła, a nie ty. Ty z miotłą, a my. Dookoła. Rozumiem? Dobra, niech stoi.
Dalej.
Jeszcze raz. Tańcowała ryba z makiem.
A my dookoła. Kółeczko. Pa, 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 pa. A ty pod nogi! Pod nogi nam!
Gruszka tańcowała.
Nie!
Pod nogi, jak nie.
My musimy przeskoczyć! I
Jeszcze raz. Tańcowała
I zrobić. Daj, stań. Stań z Jagódką. Jedziemy. I pa, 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 dookoła. Pa, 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 pa. Matko Boska, ja nie zaśpiewam koncertu.
Sama zaśpiewałaś to, więc teraz gram to, co zbierasz.
Jeszcze raz. Wy kółeczko.
Zwrotka, tak?
Kółeczko, tak. I no, tak przeskocz, żeby nie na miotłę, no jak? I
Dobrze. I rzucasz miotłę, tak? A ty z miotłą tańczysz.
Tańczysz z miotłą. O! Teraz dobrze. I rzucasz. Ja już jestem zmęczona.
Nie, tańczy, no macie skakać znowu, tak?
Co mamy skakać?
No dalej później czy to samo?
Następna zwrotka, więc dalej to samo, ze trzy razy to robimy.
Ale właśnie jak Nie ma, no.
No to my nie wiemy, teraz wiemy. Ze trzy razy.
Co ma Być.
Ta, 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 ta,
I znowu to samo.
No ale druga osoba, no więc teraz chodzi o to, żeby to złapać ten cykl cały, bo to na razie nie widać tego.
ta, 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 ta.
I on jest, już ma tą miotłę i on, bo przecież byłam przedtem ja.
No tak, ale nie leży ona na ziemi, tylko on ją trzyma, tak? Bo to o to chodzi.
On ją trzyma i teraz...
Ale on tego nie wie. On nie wie, jak to zrobić.
Teraz już wiem. Trzy figury.
To zróbcie to jeszcze raz.
Raz tańczę, przeskakują i porzucam ją i tańczę i od nowa.
Wiktor! Wiktor, ja będę pierwszy raz to robić.
No to zrób to jeszcze raz z nim, proszę. I ty podskakujesz właśnie. No,
Jak muzyka gra.
babcia musi to pokazać, bo babcia... No to jest...
Tańcowała ryba z rakiem, a pietruszka z pasternakiem.
Nie myl melodii!
Ja zaśpiewam to.
Ale na co? Już zostaw to, bo mi już gardło boli. Ja nie będę tego robić, ja zrobię to tak, jak uważam.
No ale czemu nie możemy tego raz przećwiczyć, żeby było dobrze i żeby oni wiedzieli, jak to ma być, no.
Wszyscy będą się uczyć, którzy tu przyjdą.
No ale niech oni wiedzą, no przynajmniej niech oni to wiedzą. O to chodzi. Pokaż jeszcze raz im.
Daj, Wiktor, miotłę. Proszę kółeczko. I robimy.
Tańcowała ryba z rakiem, a pietruszka z pasternakiem. Cebula się miłowała, pietruszka stańcowała.
I trzymasz i Adam znowu.
I tańczysz.
Ra, pa, pa. I znowu podjeżdżasz pod nogi.
Tańcowała.
Tylko spokojnie i delikatnie.
Raj, raj.
Teraz Jagusia miotłę bierze.
Pod nogi.
Nie tak. Nie rób tańczenia nogami tam, tylko jedziemy.
Uwaga, Jagusia wam robi.
I
Tańcowała. Poczekaj jeszcze. Dobra, Jagusia wam teraz chce zrobić, dobra?
nie, ja już mam dość.
Tańcowała.
To ja będę z miotłą tańczył, a one dwie będą tańczyły.
Nie, no Jagusia, bo ty Słuchaj, Jagusia, pod nogi panu Wiktorowi daj. No, weź tą miotłę jeszcze raz. Tańcowała ryba z rakiem, a pietruszka z pasternakiem.
Daj pod nogi, żeby pan Wiktor przeskoczył. I jeszcze raz.
La, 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 la.
I rzucasz, tak?
Rzucasz teraz miotłą.
I tańczycie.
Spadnij trochę.
Super!
Siadaj.
Już lepiej.
Idź się napij.
Teraz zaśpiewaj mi wróbla, chodź.
To już lepiej.
Tylko oczywiście wysoko
Ja się męczę, bardzo męczę.
Ty jeszcze nic nie było, a już się wszyscy spocili.
No, ale ja się męczę, mi to serce za słabo bije.
Aha.
No tutaj nie sobie do 35 minut.
To po co? Ty nie będziesz tańczył.
Nie, ja się roztańczę z Muszę je trochę rozhulać.
Jak będziesz tańczył, to zdejmiesz sobie kamizelkę, bo ona jest gruba, to dopiero.
Dobra, uwaga, jeszcze.
A gdzie oni są?
Skoko wróbel po desce, szyje. No ja tego nie umiem.
Proszę.
Tak ma spodnie tylko.
I. Ładny uśmiech, nie za blisko.
Skoko wróbel po desce, szyje butki Teresce. Tereska się raduje i że butki obuje. Obuje pod płotem, tańcowała z kokotem. Obuje pod murem, tańcowała z kocurem.
Teraz.
Obuje w stodole, tańcowała na stole. Obuje pod wozem, tańcowała z powozem. Wróbel też się radował, że z Tereską tańcował. Wolno!
Wolno!
Wróbel też się radował, że z Tereską tańcował. Raduje się wróbliczek, chociaż ma
I teraz dziadziuś gra i to gra, a my idziemy zaprosić państwa do tańca. Proszę, ten pan siedzi, zaproś go do tańca. Babcia tu prosi.
Super!
A, super. Tej nie trzeba gŏdać.
Dobra, teraz Zasiali górale, tak?
Tej nie trzeba przypominać, ona sama wie.
Ona jest tak jak babcia, wiesz? Zrywna, zrywna.
Tak.
To jest niżej chyba.
Może być.
Ale ja też śpiewam, a ty tańczysz.
Chodź teraz. Nie. Idziemy zasiali górale. Chodź. Wiktor. Dawaj, zasiali. Jagódka do mnie. Proszę, Facet do środka.
Dobra.
Chodź, Jagusia. Z jednej strony jest Jagódka z drugiej ja. No odwracaj się do widzów.
No i co?
Proszę ręce. Tak, ręce, tak, do góry. Zegnie i. Zaczynamy tą nogą i.
Brawo.
Pra, pa, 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 pa. Ręka na biodrze. Pa, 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 pa.
Ślicznie cię widzę, świetnie.
Ra, pa, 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 pa.
Jesteśmy.
Ubierzesz się?
Tak, dawaj mi to obleczenie, ja się idę przebrać.
Pam, pam, pam. Tamtą stronę to jest. Teraz Jagódka, popatrz na babcię i ram, pam, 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 pam. Nie! Ty stoisz!
Ty stoisz, kręć dziewczynami.
Ty stoisz! Ty stoisz tu. A my teraz. I popatrz na, chodź teraz do babci. I.
Słuchajcie, czy ja ich mogę tu już wprowadzić?
Tak.
Czy jeszcze ich potrzymać?
Jeszcze 5 minutka.
To ich potrzymam jeszcze przed wejściem, a ja się w międzyczasie mam przebrać, tak?
Popatrz, teraz ty babcia robisz. Ty stoisz tu, ręce i
Chyba miałaś bilety odebrać bezpłatne.
No mam! No właśnie byłam po bilety, wszystko.
obracamy się do okna. I ra, pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Ra, pa, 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 pa. Ukłon. Ra, pa, pa. I znowu. Pa, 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 pa. Ukłon.
To te dzieci, co się mają coś przebrać, mam coś dla nich, czy to ja od razu ich wyślę, niech się przebierają?
Nie.
Nie!
Nie mamy.
To tylko ja się przebieram.
Tylko ty się nie przeraź, bo to jest stara rzecz dziurawa z różnymi dziurami.
Okej. Ja wiem!
I teraz jeszcze raz, Jagódka, ręce na biodra i...
Tam jest spódnica, tak?
Dobra.
Ra, pa, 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 pa. Ra, pa, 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 pa. Ale ty nie stoisz, tylko robisz również to samo. Pa, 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 pra, pa, pa. I znowu. Pa, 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 pa. Nogami. Rytmicznie i ta, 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 ta.
Tylko nogami, tylko nogami.
Nogi. Pa, równo. Pa, pa, pa. I znowu. I ręce, ręce. Ram, pam, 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 pa, pa, pam, ra, pa, pam, ra, pa, pa, ta, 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 ra, pa, pam, ra, pa, pam, ra, ta, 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 ra, pa, pam, ra, pa, pam, ra, tam, tam. Pa, pa, pam. Wstajemy. Pa, pa. I Wiktor nas zbiera. Jagusia, trzymaj ją za rękę. I pra, pa, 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 pa. Musisz ją zakręcić. Nie.
Zakręcić do ręki.
Stoisz i tra, pa, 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 pa. Pra, pa, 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 pra, pa, pa. Czy to jest jasne?
No nie.
Trzeba było poćwiczyć, nie?
Jeszcze raz ręka. Jeszcze raz ręka.
Dobra, dobra.
I ty musisz, daj, ja ci pokażę, jak to się kręci, Wiktor. Idź z tamtej strony. Ja zbieram ciebie i...
Maryla, a mogę jedną turczynkę w to ubrać? To jest za wąskie na mnie.
Co możesz?
Turczynkę w to ubiorę. Tam jest taka szczupła dziewczynka.
O, i pra, pa, pa, pa. No dawaj, zakręcaj się. Pra, pa, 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 pra. No gdzie o? Pra, pa, pa, pra, pa, pa. No zakręcaj się tu na ręce. I w drugą. Pa, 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 pa.
Tak.
Tra, ta, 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 tra, ta, ta, tra, ta, ta, tra, ta, ta, ta. Musisz pociągnąć tą ręką.
O, ja się nigdy tak nie tańczyłem tego przyciągania.
No to jeszcze raz cała próba od nowa.
Dawaj, ty na środek.
Nie, idę tego.
Nie, tylko to jeszcze. Możemy?
Ale co?
To z zakręcaniem.
Od nowa.
Od nowa.
Całość.
Nie, zostaw go, bo on nam tu padnie jeszcze.
Nie.
Jagusia za rękę pana.
Chodź.
I ręką pociągaj. Pra, pa, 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 pa. Pra, pa, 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 pra, pa, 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 pa.
To jest za trudne.
Nie jest za trudne, bo się zakręcasz, popatrz, to, pra, pra i odkręcasz, pra, pra, obracasz się i zawracasz, i psium, i psium, popatrz.
Jeszcze raz się zakręcasz. O. Jeszcze raz. Dobra? No.
Mi się podobało to pierwsze.
To pierwsze też jest fajne. Dobra, to jeszcze raz.
No ale to jest taniec i ma wiele figur. I teraz powinien pan uklęknąć na kolanko.
Jeszcze raz, jeszcze raz, ostatni raz.
I nie, ty siedź, ja ci pokażę. I teraz paluszki do góry. Obracaj się tu. I obracamy się dookoła. Tą ręką. I pra, dookoła. Pa, pa. Obracaj się.
Ty nie możesz we dwójkę wtedy, tylko to jest jedna dookoła ciebie lata, prawda? I oni się splotą w tym momencie.
Nie, nie, to było coś innego. Czyli ty tam stoisz, ty stoisz, a ty latasz. Ręce na biodra i pra, pa, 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 pa. Uważaj! Nie. Teraz to ja będę. To ja będę.
Paluszek do góry, paluszek do góry.
Dobrze? Paluszek do góry. I babcia lata. Pra, pa, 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 pa.
Bo ona powinna klęczeć, wiesz, dlatego ci powinno być klęknij.
Tak, klęczysz teraz. Dobra?
Tak.
Pra, pa, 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 pa. To teraz ty na zmianę będziemy. Raz ja, raz ty. Ja zaczynam. I. Pra, pa, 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 pa. Teraz ty. Daj drugi palec. Ale gdzie?
Tak, musisz ją zaciągnąć.
Tu, tu, ja tu. I. Pra, pa, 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 pa. Na pa, pa, pa Musisz być tu i wdech. Tu, tu, tu. O nie, nadgardła nie ma.
No wtedy mi za 5 minut profesorów są z nami.
Pojedziemy się wszyscy uczyć.
Spróbuj korzystać z mikrofonu jednak, wiesz?
Nie, nie trzeba. Muszę buty zmienić, które mnie już ucierają. Żadne moje buty to nie są. Dobra.